Ja, wielki rycerz, Pichont, przybyłem tu, pod jaskinię smoka, by tę przebiegłą gadzinę ubić. Smoku! Smoku, wyjdź z jaskini!
Proszę pana.
Smoku!
No, proszę pana.
Czego, lichy stworze?
No bo ten tego, no jakby to panu wytłumaczyć, no bo to nie jest jaskinia smoka.
Nie smoka? A czegóż więc?
Kłopoty.
Witam, nazywam się Krzysiek Krzyszman i zapraszam na kolejny już 68. odcinek podcastu Jaskinia Głupoty. Dzisiaj właściwie tylko jedno ogłoszenie, aczkolwiek jest to bardzo ważne ogłoszenie i przez to czyni ten odcinek najważniejszym w historii całej Jaskini Głupoty. Na pewno pamiętacie, jak Donald Tusk, nasz premier, próbował trzykrotnie ocenzurować internet. Trzy razy mu się to nie udało, jednak internauci to jest naprawdę potężna siła i dzięki nam takie rzeczy nie przejdą. Ale to była Polska, coś mniejszego niż to, co się teraz święci. Teraz cała Europa jest zagrożona. Przez co? Przez ACTA. Co to jest ACTA? ACTA to międzynarodowy pakt, który w swoim założeniu ma być bardzo piękny, bardzo pozytywnie działanie ma wywołać, aczkolwiek skutkuje to realnej cenzurze internetu i niebezpiecznemu ograniczeniu funkcjonalności takich serwisów jak na przykład YouTube, Twitter, Facebook, Google+ i takich tam. Możemy sobie zobaczyć na YouTubie kilka filmików na ten temat. Oczywiście linki będą pod odcinkiem. Jednakże istotą tego wszystkiego jest to, że funkcjonowanie tego YouTube'a, Facebooka, Twittera, Google Plusa będzie poważnie ograniczone. Naprawdę będzie cenzura w internecie dzięki temu paktu. Dzięki temu po prostu nie będzie tej wolności słowa. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja jestem liberałem. Dla mnie wolność jest naprawdę ważna. Wolność jest chyba najważniejsza w moim życiu, no oprócz takich rzeczy jak Bóg i takie tam. Wiadomo, są rzeczy ważniejsze, ale w takim życiu wolność jest naprawdę ważna. Bez wolności ja bym nie mógł funkcjonować. I właśnie dlatego jestem przeciwko ACTA. Internet jest jedynym wolnym medium, coś, czym naprawdę jest ta wolność słowa. Teraz jest naprawdę zagrożona. Polska już 26 stycznia ma podpisać ACTA. No wiecie co, to jest mniej niż tydzień. Mniej niż tydzień, a tu tyle rzeczy jest do zrobienia. Na szczęście możemy coś zrobić. Aby pakt przeszedł, musi zostać przegłosowany w Parlamencie Europejskim. Tutaj wkraczamy my, internauci z Polski i z innych krajów. Cenimy sobie wolność internetu i będąc przeciwni piractwu i zabronionym praktykom, uważamy, że niecenzurowana sieć to nie tylko jedno z najważniejszych osiągnięć teraźniejszości, ale również jedyna droga w przyszłości. No nie wiem jak wy, ale ja tak uważam. No może nie jedyna, ale Bo w każdej chwili może powstać coś nowego, ale na to się nie zanosi. Sytuacja nie wygląda dobrze, no bo mamy mniej niż tydzień. Słuchajcie, to jest naprawdę mało czasu. Kiedy Donald Tusk chciał ocenzurować internet, czas był właściwie nieograniczony, ale nam się to udało. Teraz mamy małe ograniczenia, to jest mniej niż tydzień. Co możemy zrobić? Słuchaj, bierzesz teraz komputer, obojętnie co, komputer, tablet, co tam masz, telefon i piszesz sobie list. Piszesz sobie list do europosła. Tam weź sobie warianty, zmień na pan, pani, coś takiego. Najlepiej, żeby to był oficjalny język. Najlepiej, żeby po prostu tak jak piszesz do nie wiem, do jakiegoś urzędnika państwowego. No chyba, że jesteś Martinem Lechowiczem i tego urzędnika naprawdę starasz się zbyć. No ale w każdym razie napisz tak oficjalne przemówienie. Nie, oficjalny list, przepraszam. I co robisz? Pod odcinkiem będzie lista adresów mailowych do europosłów z Polski. Wysyłasz do nich ten list, mailem oczywiście, i czekasz na odpowiedź, jeżeli takowa będzie. Internauci z całej Polski to robią i z duchem demokracji powinniśmy już wygrać. Dlaczego? Bo demokracja to nie jest rządy kilkuset ludzi, tylko rządy ludu. Więc to nie jest tak, że ci posłowie sobie wybierają, tylko właściwie posłowie są wybrańcami od ludzi, którzy mają zrobić to, co ludzie chcą, żeby było. Tak? Na tym polega demokracja. I właśnie my musimy uświadomić tym ludziom, że my tego nie chcemy. Wiem, że w Polsce to nie jest taka demokracja, jak powinna być. Właściwie demokracja jest takim głupim systemem, że nie da się zrobić, żeby to był głos ludu, ale możemy chociaż tak spróbować. Możemy przekonać, że my naprawdę chcemy wolnego internetu. Zróbcie to, bo naprawdę bez tego nie wiem, czy Jaskinia Głupoty będzie się mogła ukazywać. Właściwie Jaskinia Głupoty będzie się mogła ukazywać, bo to jest właściwie takie pieprzenie na... bez tematu. Ale słuchajcie, tu nie chodzi tylko o to, tu chodzi o YouTube, o Facebooka, tu chodzi właściwie o wszystko. Jeżeli nie chce ci się wysyłać tych mailów, bo tego jest naprawdę dużo, możemy przynajmniej podpisać petycję. Link do petycji oczywiście też będzie pod odcinkiem. Tyle możemy zrobić. Słuchajcie, według mnie to jest mało, bardzo mało, ale może nam się udać. Szanse mamy, no według mnie szanse mamy naprawdę małe. Przede wszystkim jest to spowodowane temu, że dowiedzieliśmy się 20 stycznia, kiedy głosowanie odbędzie się 26. Czasu mamy naprawdę mało, ale jeżeli w ruch pójdzie Wykop, jeżeli w ruch pójdzie Facebook, to się uda. Pod odcinkiem dostaniecie filmiki, dostaniecie wydarzenie na Facebooku, petycję, lista maili będzie w tym wydarzeniu na Facebooku, więc tam wszystko możecie przeczytać. Dostaniecie też stronę, na której jest szerzej to opisane. Bo właściwie ja to potraktowałem tylko skrótowo, bo właściwie tu chodzi o to, żeby się w to samemu zaangażować. Naprawdę publikujcie na Facebooku, na Twitterze, na Google Plusie, na Blipie czy na czymś tam. Obdzwońcie znajomych, rodzinę, bo to jest naprawdę ważne i bez tego Nie będzie wolności słowa. Ja jestem całym sercem za tym i przez najbliższe 6 dni będę bombardował tym Facebooka, będę bombardował tych dosłownie wszystkich, żeby się ludzie po prostu obudzili, bo nie chcę wiedzieć, jak to będzie wyglądało, kiedy Wielki Brat będzie patrzył na nas. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za poświęcone mi te 6 minut. Zapraszam do kolejnych odcinków Jaskini Głupoty, oby w wolnym internecie. Dzięki za wszystko, trzymajcie się, na razie, cześć, mówił Krzysiek.
Słuchaliście podcastu Jaskinia Głupoty. Serdecznie zapraszamy do komentowania i słuchania kolejnych odcinków na stronie jaskinia.cocc.